Cześć, witam was w Lecie z Kartonem. My już wracamy tak naprawdę z zakupów i w pobycie w mieście, a wy dopiero zobaczycie, jak to u nas przebiegało. Na ulicy Wojska Polskiego w, War... w Warszawie, tak. Na ulicy Wojska Polskiego w Chodzieży są najlepsze lody. Stoi taka budka, teraz ją widzicie, naprawdę są tak pyszne i są w takim słodkim wafelku. Polecam. Pusto. Nie ma listów i paczek od was.
Nie ma.
Smutna twarz trolla. Smutna twarz. Gdzie mamba? Trolik, gdzie mamba?
Nie ma.
Adres w opisie. Hajs z YouTube'a.
Mam zakupów dużo.
Tak, w jednym takim sklepie z rzeczami takimi papierniczymi, z pisakami, ze szkolnymi rzeczami oraz z zabawkami przyglądałem się klockom Lego. No i przyznam, że bardzo bym chciał klocki Lego i to jest takie trochę wstydliwe, mam dwadzieścia lat i po prostu poczułem ostatnio taką tęsknotę i chyba sobie po prostu uzbieram pieniądze i kupię taki jakiś fajny statek z...
Star Warsów.
ze Star Warsów, tak.
Albo z Avengers.
Wiem, że teraz to śmiesznie wygląda. Niosę tutaj po prostu tak torbę na ramieniu, jak, jak taką jakąś torebkę kobiety noszą, ale no tak jest lżej. <laughs>
Napis na torbie nie kłamie, on tam naprawdę ma bułki.
Tak, to jest śmieszne, że sto procent użycia tej torby to sto procent, że nosiłem tam bułki, faktycznie. Jeszcze chleba nie nosiłem, ale dopiero drugi raz używam tą torbę i mam faktycznie, za pierwszym razem miałem bułki, teraz też mam bułki, także...
I pasztet.
<laughs> No i pasztet, i paprykarz.
I paprykarz.
<laughs> Więc faktycznie niesę tu chleb, ej, znaczy bułki.
I pasztet.
Reklama Sprite'a. Jakby Sprite'a reklamowały osoby tak grube jak Krzyś, to nikt by nie kupował. <laughs>
Bardzo dobry Sprite.
Jak już siedzimy i odpoczywamy, to pokażę wam wspomniane bułki. Nie no, to jest, to jest naprawdę...
Pasztet pokaż.
<laughs> Cicho.
Pasztet. Pokaż pasztet.
<laughs> Nie no, to jest naprawdę interesujące. Pokazuję bułki. Ej, patrzcie, kupiłem bułki.
A gdzie masz pasztet?
Bardzo, bardzo interesujący film.
Pasztet, pasztet, pasztet.
On gdzieś dalej jest. Włożę was tam. To kiśle, to, to nie, nie możecie tego widzieć. To jest niespodzianka na później. Mmm, pasztet.
Jest pasztet. Normalnie podobny do ciebie. Nie do mnie, do ciebie.
Wiesz co? Wydaje mi się, że to do ciebie.
Do ciebie.
Do ciebie.
Do ciebie.
Hej, to był właśnie Daily Vlog. Nagrywałem to telefonem i miałem taki obiektyw na telefon, na taki klips. Pierwszy raz nagrywałem czymś takim, wyszło całkiem fajnie. A teraz czas w końcu na zdjęcia z Instagrama. Królik, wiatrak, liście, morze i słupy w morzu, mały ptak, pustkowie na morzu, brudne nogi od piasku, czarno-biały słoń, wielka cytryna.
Radioaktywna mamba. Polny kwiatek. Habr? To chyba habr. Ważka, gigantyczna, zmutowana bańka. Huśtanie się na stojąco. Zuzia, gratuluję, w końcu ułożyłaś puzzle, które podarowałem ci w lutym. Ładne kwiatki. Rok na YouTube! Świetny rysunek. Aż cię obserwuję, bo masz super rysunki. Cały świat na jednym zdjęciu, a raczej kopia plastikowa świata. Grabie do robienia selfie. Świetny pomysł, dziewczyny. Słońce, zboże, promienie, arbuz smaczny, jadłbym. Jeżyny, lubię jeżyny. Boska deska! I to tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, ja jestem Bzdurny Karton. Cześć! Uciekam stąd, bo mnie już mrówki obłażą.